Wstęp już za mną, więc teraz czas na kilka słów, jak medytuję i po co. Dla mnie medytacja to przede wszystkim wyciszenie od zgiełku zdarzeń codziennych, a także możliwość zastanowienia się w spokoju nad zagadnieniami, które mnie aktualnie nurtują. W zasadzie nawet nie praktykuję żadnych rytuałów, których celem jest tak zwany kontakt z duchami, istotami wyższych wymiarów czy wróżenia. Ten rodzaj transu medytacyjnego po prostu mnie nie interesuje. Wydaje mi się strasznie dziecinny. Tak, dobrze słyszycie, dziecinny. Dlaczego? Bo uważam, że człowiek nie ma takiej mocy, aby mógł zmusić duchy, czy nazwijmy to w uproszczeniu bogów, do jakiegokolwiek działania. Może tylko prosić i się otworzyć w nadziei na kontakt. Jeżeli natomiast jest cały czas otwarty, to moce wiedzą lepiej od nas, kiedy, jak i po co się ujawniają. Wracając do medytacji. Medytować można na różne sposoby. Może to być spacer przyrodniczy, trans muzyczny ze słuchawkami na uszach, ćwiczenia, joga i wiele, wiele innych sposobów. Liczy się intencja, odizolowanie od hałasu dnia codziennego i koncentracja na zadanym temacie. Dzisiaj chciałbym opisać, jak to wygląda u mnie. Może komuś ta wiedza się przyda i skorzysta, idąc na skróty. Ja potrzebowałem wielu lat, aby osiągnąć ten stan wiedzy i umieć to opisać. A więc jak medytuję? Pierwsze, start. Zajmuję jak najwygodniejszą pozycję, aby się nie wiercić lub nie przewrócić z powodu rozluźnienia ciała. Najczęściej promuje się do medytacji pozycję lotosu. Ja jednak kładę się po prostu do łóżka w cichym i ciemnym pokoju. Na oczy zakładam opaskę. Ubrania nie są dobre, gdyż utrudniają krążenie krwi oraz uciskają, dostarczając w ten sposób dodatkowych, niewłaściwych bodźców. Kołdra jest potrzebna, bo w głębokiej medytacji spadnie temperatura ciała i zrobi się zimno, nawet jeżeli w pokoju jest dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. Drugie. Etap rozluźniania i wyciszania.
Przez pierwsze około dziesięć dwadzieścia minut pracuję nad kontrolą oddechu, wyciszeniem wszystkich myśli, wygaszeniem widzianych obrazów. Trwa to tak długo, dopóki nie znajdę się w absolutnej ciszy i ciemności, bez własnych myśli i obrazów. Równocześnie pracuję nad rozluźnieniem wszystkich mięśni, dosłownie wszystkich, aż poczuję, że się rozpłaszczam i rozlewam jak naleśnik na patelni. Nie należy tego hamować. Na tym etapie pojawia się wiele fałszywych zwid, fatamorgan i głosów, które najlepiej jest ignorować, choć niektóre kuszą niczym syreny Odysa. Najłatwiej osiągnąć to, skupiając się wyłącznie na własnym oddechu. Początkowe głęboki wdech i wydłużony wydech uspokajam i powoli przechodzę do płytszych. Krótki wdech, długi wydech. Trzecie. Dryfowanie. Kiedy osiągam stan ciszy w ciemności, pozwalam sobie na dryfowanie zgodnie z nurtem przestrzeni. Z niczym nie walczę, nie próbuję tworzyć żadnych obrazów, a pojawiające się myśli wyciszam. Najlepiej skupić się wtedy na oddechu. Tutaj trzeba sobie też uświadomić, że póki co nie umiemy jeszcze pływać w tym eterze, więc jakiekolwiek wyobrażanie sobie poruszania są tylko wrażeniową fikcją. Tak więc trwam zawieszony w tej przestrzeni i czekam. Czwarte. Skok do studni. Kiedy osiągam stan dryfu w ciemnej pustce i żadne zwidy już mnie nie rozpraszają, zwalniam wyraźnie oddech, wchodząc w stan letargu na pograniczu snu. Oddycham tylko tyle, ile koniecznie muszę. Towarzyszy temu odczucie zapadania się w siebie, tudzież spadania w przepaść. Nie walczę z tym, nie bronię się. Po prostu spadam w nicość. Istotne, aby przez cały ten proces do przedstawionej chwili oraz później nie wykonywać żadnych, nawet najlżejszych ruchów.
Nie wolno nawet drgnąć i dlatego przyjęcie na samym początku jak najwygodniejszej pozycji jest takie ważne. Częstą zalecaną pozycją medytacyjną jest lotos. Jeżeli nie jesteś joginem, a skoro tego słuchasz, to na pewno nim nie jesteś, to nie masz szans, aby w lotosie dojść do tego etapu. Niewygoda pozycji, drętwienie kończyn i bezwład rozluźnienia ciała zakończony wywrotką to wszystko, na co wtedy możesz liczyć. Piąte. Wizje, obrazy, kontakt. Spadanie kończy się samoczynnie. Nie wiem, od czego to zależy. Po prostu czuję, że spadanie ustaje i wiszę w jakiejś nowej przestrzeni. To przestrzeń wybiera miejsce, do którego mnie teleportuje. Teraz zamieniam się całym swoim jestestwem w oczekiwanie. Niczego nie kreuję, nie szukam, nie wołam, czekam. Ta przestrzeń doskonale już wie, że tu jestem. Zazwyczaj wtedy mogą pojawić się wizje, obrazy, czy nawet głosy coś mówiące. Nie wszystko można spamiętać. Ważne, aby nie wchodzić z nimi w interakcję, bo dochodzi do zniekształceń oraz następuje błyskawiczne wybudzenie. Wyznaję zasadę, że w tej przestrzeni jestem tylko gościem i tak należy się zachować, bez żądań i bez oczekiwań. Ta przestrzeń wie lepiej od nas samych, co ma nam pokazać i dlaczego. Tak więc tylko słuchamy i staramy się wszystko zapamiętać. Jeżeli natomiast szczęście nam dopisze, to na tym etapie można doświadczyć kontaktu i obecności istot wyższych. Niektórzy mówią, że to strażniczki przestrzeni Akaszy przychodzą na kontrolę. Ja interpretuję to inaczej, ale to jest materiał na inną opowieść. W pewnym momencie przestrzeń sama zakończy połączenie. Wtedy można zakończyć seans, bo niczego wymusić ani powtórzyć się nie da.
I teraz uwaga. Powrót może być bardzo traumatyczny i bolesny, zwłaszcza jeżeli doświadczy się kontaktu. Porównać to można tylko do niewyobrażalnego żalu z powodu utraty czegoś niesłychanie cennego i pięknego. I naprawdę powtarzam jeszcze raz. Bardzo ważnym jest, aby w czasie całego seansu, który u mnie trwa około godziny, nie ruszać się. Brak ruchu w wygodnym łóżku potęguje wrażenie lewitowania, a najmniejszy ruch ciała brutalnie to wrażenie niszczy i wyrzuca z transu. W przypadku zaawansowanej umiejętności medytacji mogą się pojawić nowe poziomy doświadczenia, które niektórzy nazywają uaktywnieniem energii kundalini. Do tego momentu jednakże jest troszeczkę daleka droga, tak mi się przynajmniej wydaje, więc tą rozmowę zostawmy sobie na później. Już po odsłuchaniu całości przyszła mi pewna myśl do głowy i muszę koniecznie ją dodać. Do medytacji pod żadnym pozorem nie wolno stosować żadnych używek, prochów, narkotyków czy substancji chemicznych. Przestrzeń zinterpretuje to jako obrazę. Jedyne, czego wtedy doświadczysz, to zwidy chorej wyobraźni. Tak więc wyłącznie na trzeźwo proszę i zapraszam.